Coś mi biega. Leży. To jest gracz akurat. Wow, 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 oni są jacyś lepsi chyba. O, idzie kolejny. Mam ammo, mam ammo. Dobra, na zewnątrz został. Leży. Co tu się podziało? To jakieś bossy chyba tu są. Czy to pogromca Tarkowa? Nie wiem, słuchajcie, możecie napisać w komentarzach. Ja wystartuję grę oczywiście i w międzyczasie wam wytłumaczę, co to za gra i w ogóle na czym polega. Ja sobie wybierzemy mapę tutaj oczywiście. A, czekajcie, bo nie wziąłem bandaży, plasterków nie wziąłem. Dobra, dlaczego na początku zadałem pytanie, słuchajcie, czy to jest pogromca Tarkowa? No chociażby dlatego, że bardzo dużo rzeczy w tej grze jest bardzo podobnych do Tarkowa. Można nawet nieładnie powiedzieć, że zostało skopiowane. Ale czym w zasadzie jest Tarkov? No ci, co wiedzą, to wiedzą, ci, co nie wiedzą, to wam wytłumaczę. Tarkov jest looter shooterem, czyli no wchodzimy sobie na mapę z naszym... Coś chyba słyszałem? Z naszym ekwipunkiem, który sobie wybieramy w takim, no po prostu w menu. No i chodzimy sobie po mapie, słuchajcie, strzelamy się z graczami, z botami i naszym zadaniem jest wykonywanie różnych misji, jak i po prostu lutowanie. No i na końcu oczywiście trzeba wyjść z mapy. No tak w skrócie, o to chodzi. A dlaczego właśnie pogromca Tarkowa? No to tak jak powiedziałem przed chwilą, jest bardzo dużo rzeczy, że tak powiem, można powiedzieć, że skopiowanych od Tarkowa. Bardzo dużo rzeczy wygląda podobnie do Tarkowa. No i gra ma dodatkowo, słuchajcie, bardzo dobry start, bo raz, że najwięksi twórcy z Tarkowa wzięli współpracę z Areną Breakout Infinite, to dodatkowo no, gra się trzyma, słuchajcie, u mnie przynajmniej podczas nagrywek w 200 FPS-ach na chwilę obecną. 200, 170, więc optymalizację też ma bardzo dobrą. No ale jak się rozwinie, to zobaczymy. No my się, słuchajcie, skupimy dzisiaj na gameplayu. Możecie napisać właśnie w komentarzach, czy waszym zdaniem ta gra może zaszkodzić Tarkowowi, tym bardziej po ostatnich dramach, czy raczej nie. O, coś mi tu chodzi. No i była bardzo szybka gra. No kolega dostał, ale niestety nie dostał heada. Dobra, słuchajcie. Podejście numer 2. Czy ja się zrespiłem w tym samym miejscu? Tak, niedaleko się zrespiłem, okej. Poprzednia gierka była bardzo szybka. Spotkałem kolegów za płotem. Ale ta latarka jest słaba, Jezu, masakra.
W porównaniu do latarek z Tarkowa to powiem wam, że ta latarka nic nie daje za bardzo. Zrobiłem sobie, słuchajcie, M4. Poskładałem ją, zobaczymy, jak się będzie sprawdzać. Bierzemy wszystko, bo nie wiem, co jest potrzebne. No, mam troszkę, słuchajcie, gorszy sprzęt, jeśli chodzi o plecak, o riga, czyli o tą kamizelkę tutaj. Bo no niestety już tych startowych nie mam. No i niestety muszę biegać z takim czymś. Tutaj zobaczymy sobie te garaże po prawej jeszcze. Tam się strzelają, muszę uważać. Oczywiście chciałbym się z graczami też postrzelać, ale... Uuu. A ja to wezmę. A nie mogę. Loading area. Jakiś klucz, ale... Coś mi biega. Leży. To jest gracz akurat. Jakiś jeszcze jeden tu jest? Tak. Nie widzę gdzie, skąd, come on. Jak na razie to mi bardzo dobrze wychodzi, słuchajcie, umieranie. To jest rzecz, w której jestem najlepszy chyba. Idziemy z tego respa od razu, słuchajcie, bo ja widzę, że ludzie raszują tego respa od razu. A ja, no gram solówki. W sensie oni mogą grać dwójkami, ja gram solo, dlatego żeby nie mieć randoma po prostu w drużynie. Więc mają troszkę przewagi. I pierwsze, słuchajcie, pierwsze dwie gierki to były głowy z tego, co widziałem. A najlepsze jest to, że grałem poza streamem, poza filmem, żeby ogarnąć gierkę, zobaczyć, jak wygląda, to słuchajcie, wyszedłem z rajdu bez problemu. Ani jednego gracza nawet nie spotkałem wtedy. No ale dobra, słuchajcie, musimy być bardziej ostrożni po prostu, może bardziej też kampić, bo ja widzę, że tutaj ludzie też sobie czasami kampią, więc też nie ma co na nich jakoś głupio puszować. Wejdziemy sobie na piętro, zobaczymy, co tutaj jest. Warto się rozglądać, słuchajcie, patrzeć w dal, bo ktoś może do mnie podbiegać za chwilę i no, dobrze jest widzieć, jak ktoś będzie do mnie biegł. Ale muszę wam przyznać, że ta moja druga śmierć akurat, która by tutaj była, to była nie fair, bo powinienem... Jakby gościa nie było widać, nie wiem, skąd on do mnie strzelał, jakby... On chyba w budynku siedział. W budynku, no nie było go w ogóle widać. Widziałem czarną plamę. Tym bardziej, słuchajcie, jeszcze kogoś zobaczyć w momencie, w którym panikujesz, bo ktoś do ciebie strzela, a nie wiesz skąd. Dobra, na razie nikogo nie widzę, ale no, mam open taki dosyć duży, więc jak ktoś do mnie zacznie strzelać, to mam niejak na wyciągnięcie ręki. Po prawej przede mną coś. Wiecie co, ja może podejdę sobie od tej strony, zobaczę.
Dobra, to był skawik. A tutaj nikogo nie widzę, okej. Możliwe, że to on się jakby tam szurał, albo to był po prostu jakiś wiatr czy coś. No dźwięki, słuchajcie, jeszcze trochę trolują czasami, bo jak się chodzi po budynku, to jakoś tak echo się odbija czasami i to brzmi, jakby ktoś jeszcze chodził za ścianą albo gdzieś tam po prostu w innej części budynku. Ale naprawdę, moja pierwsza gra, nie że nagrywka, tylko pierwsza gra, którą... O, i to sobie weźmiemy na przykład. Pierwsza gra, jaką zagrałem, jeszcze z randomem wtedy, to powiem wam, że była bardzo spokojna. Ani jednego gracza nie spotkaliśmy, strzałów w tle też nie było słychać. Nie wiem, czy my graliśmy wtedy solo na boty, czy co. Dobra, idziemy dalej. Czekajcie, tylko zobaczę sobie na mapę, gdzie mam iść. W lewą stronę cały czas. Dobra, tam mam skawika. Na dwa. Dwóch. Ła, o, ła, ła. Dobra. Się położę, słuchajcie, żeby się uleczyć, bo dostałem w klatę. Prawie mi urwał, a ja nie mam tego. Ja nie mam, słuchajcie, pod V w ogóle jest szybsze leczenie takie, żeby zamiast tak robić jak ja, mogę V kliknąć. Ale prawie mi urwał rękę, a ja nie mam tego. Nie mam, no, do leczenia, jak mi poturbują kończynę bardzo mocno. Trochę riski, słuchajcie, troszkę riski, bo to jest taka górka. Tak się zastanawiam teraz, czy kałacha nie wziąć, ale nie będę miał miejsca na amunicję za bardzo. Tu są namioty, te namioty chciałem zobaczyć, bo wyglądają ciekawie. A to są chyba jakieś takie właśnie na warzywka czy coś chyba. Namiot na warzywka, to są szklarnie, ale namioty na warzywa są? Chyba są, nie? Cholera, nie wiem. O, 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 o. Dostał? To jest skawik. Podjedziemy go sobie na szybko. Dzień dobry. Coś tu jeszcze jest? Nope. Sprawdzimy może ten budynek, słuchajcie. Żeby to nie było, żeby się nie okazało, że ktoś tutaj siedzi, bo będzie przypał. Ja zacznę lutować, a on mi kurde strzeli. Tutaj jakieś szafeczki też sobie przeszukamy na szybko. Zobaczymy, może coś ciekawego będzie. No i patrzcie, w tamtych grach miałem, słuchajcie, za dużo graczy. Bo dosłownie jeden na drugim był, a tutaj ani jednego teraz nie spotkam. Strasznie duży open jest, słuchajcie, na tej mapie. Te pola są takie, kurcze, bardzo otwarte, że tak powiem. Jak to pola, no ale ciężko jest się schować w razie, jakby ktoś do nas zaczął strzelać. No tutaj raczej nic ciekawego nie znajdziemy. Tu na tych budynkach coś może być. Coś mam na myśli, że itemy, jak i gracze. O!
Powiem wam, że z graczami bym się nawet postrzelał, tylko że fajnie, gdyby to było na równych zasadach, a nie tak, że ja będę biegł, oni będą do mnie strzelać, bo to jest wtedy... Wtedy to nie są równe zasady. Coś słyszałem? Ja muszę, słuchajcie, podbiec jak najszybciej gdzieś za osłonę, bo... Okej. To są skawy, tak? Tak. Muszę podbiec jakoś nawet do środka wejść, bo z zewnątrz nie widać po prostu, co jest w środku. Jakby ciężko jest zauważyć. Wow, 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 oni są jacyś lepsi chyba. Bardzo dużo ich tu słyszę i to nawet widziałem jednego. Jeden leży. O, idzie kolejny. Mam ammo, mam ammo. Leży. Jezus, nie strasz mnie tak, gościu, myślałem, że... Dobra, na zewnątrz został. Bardzo mocno oberwałem, słuchajcie, też muszę się cofnąć, bo dobrze byłoby się wyleczyć. Nie mam niestety jak sobie połatać tych czarnych kończyn, które mi oderwali. Kurczę, powiem wam, że rzeczywiście to jest niebezpieczne. Nie mam leczenia w ogóle chyba. Mogę tego użyć. Lecimy dalej, słuchajcie. Amunicji już nie mam. Cholera, nie mam. To niedobrze, ja muszę mieć jeszcze amunicję, słuchajcie, na wyjście stąd. Uuu! Koleś! Nie strasz tak. Zobaczymy, może oni będą mieli ammo jakieś. Ja widzę, że oni mają bardzo fajne, fajne rzeczy. Leży. Mniej niż pół. Niedobrze. Czy mam ich broń, więc zawsze mogę, słuchajcie, z ich kałaszka jeszcze postrzelać. Jak najbardziej. Leży? Teraz leży chyba. Co tu się podziało? To jakieś bossy chyba tu są. To jest kitu. Chyba wszyscy, słuchajcie, chyba wszyscy. Ale oni mają ale mają luta. Tak, to jakieś bossy chyba są, słuchaj. Jaki plecak! Dobra. Przenosimy, słuchajcie. Fajnie, gdyby mieli jakiś zestaw do łatania się, bo no bo nie mam za bardzo jak się, że tak powiem, tutaj połatać. Dobra, discard. Co mi się dzieje?
O nie, jestem odwodniony. Macie picie? Kurczę, niedobrze. Niedobrze, tu jest tyle lutu, słuchajcie. Ja nie mogę go zostawić. Jeszcze coś mi tu chodzi niedaleko. Leży, dobra, słuchajcie, poszukajmy picia na szybko. To jest jakaś restauracja, musi to być, jest juice. Juice. Tu widzę picie kolejne. Też sobie użyjemy. Jak daleko mam do wyjścia? W sumie niedaleko. Leży. Strasznie duży recoil ma. Ta broń, nie podoba mi się to. Dobra. Bierzemy to, bierzemy to. Nie potrzebujemy wszystkiego. Wystarczy, że sobie weźmiemy, słuchajcie, mody do broni. Amunicja, jak to wygląda z amunicją? O, pepeki, super. Wydaje mi się, słuchajcie, że większość ludzi już wyszła z rajdu. Mogę się mylić, jak najbardziej, ale wydaje mi się, że się nie mylę, że większość raczej wyszła już. Dobra, wyładowujemy amunicję szybko i spadamy zaraz, bo mamy 10 minut, słuchajcie, do wyjścia. No i nam spada tutaj picie i jedzenie powoli. A musimy się stąd wydostać. Wychodzimy stąd, słuchajcie, biorę tabletkę oczywiście jeszcze, żeby nie mieć rozmazanego ekranu. I lecimy. Mamy 8 minut. No minus taki, że nie mam amunicji do swojej broni. O, to było lutowane. Okej. No to ciekawie w sumie. Ciekawe, czy ja tu nie mam jakiegoś kolegi obok. Nie zdziwiłbym się, bo ludzie w takich grach kampią. Strasznie nie lubię kamperów, ale no... No niestety, no takie życie. Okej. Jeszcze gdzieś jeden. Ta, słyszę nawet jak krzaczy. Leży. Ale chyba na spokojnie powinniśmy dać radę. Do tego ekstrakta dojść, no już widzimy, słuchajcie, czerwony dymek. To jedyne co może nas teraz zabić, to jakiś ekstrakt camper. Nice, udało się, słuchajcie. Pierwszy rajdzik, znaczy pierwszy udany rajdzik na filmie. Z trzech, bo pierwsze dwa się skończyły bardzo szybko. I zobaczmy, czy my jakiegoś w ogóle bossa utłukliśmy, czy coś, bo nie wiem. Wydaje mi się, że tak, że jakiś tam właśnie boss był, czy coś. Tak, patrzcie, jest boss token. Combat history, proszę mi pokazać. Tu weszliśmy, tu mamy całą historię naszą, jakby co się działo. I to jest boss token. Pocket knife.
Dobra, słuchajcie, ale ja się z wami będę żegnał. Dziękuję, że byliście. Możecie napisać, czy wam się gierka podoba, co sądzicie o arence ogólnie i co? No i widzimy się, słuchajcie, w kolejnych odcinkach, kolejnych filmach i możecie zostawić komentarz, łapeczkę, subka, jeżeli jesteście nowi. No i zapraszam was oczywiście na Discorda. Trzymajcie się, hej hej i miłego dnia, czy wieczoru, czy co tam macie. Hej hej.